Spotkanie inauguracyjne poświęcone budowie sieci szerokopasmowej w ramach programu Rozwój Polski Wschodniej w obszarze inwestycyjnym, tak zwanym H, obejmującym miasto Łomża, powiat Kolno, powiat łomżyński oraz powiat, powiat zambrowski. Jest to bardzo, bardzo potrzeb, ambitny i potrzebny program, przede wszystkim który, realizacja którego ma służyć naszym mieszkańcom, naszym przedsiębiorcom. I myślę, że, że cel tego programu mm, operacyjnego rozwoju Polski Wschodniej, który można tak lapidarnie go określić, że jest to przyspieszenie tempa rozwoju tego regionu, a więc wyrównywanie dysproporcji w rozwoju gospodarczym i nie tylko gospodarczym, to mówimy o rozwoju całej informatyki.
Projekt musi być zrealizowany do października dwa tysiące piętnastego roku, a jest jeszcze przed nami cała procedura dotycząca pozwoleń na budowę, oczywiście najpierw projektowania i później też wykonania sieci szerokopasmowej. Posiłkujemy się pieniędzmi Unii Europejskiej. osiemdziesiąt pięć procent dofinansowania to jest Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego, czyli, czyli akurat na, przekładając na polskie programy, to Program Operacyjny Rozwój Polski Wschodniej. Ta sieć jest realizowana w pięciu województwach Polski Wschodniej. W naszym województwie środki finansowe to dwieście pięćdziesiąt milionów złotych, w tym kwalifikowane to jest dwieście cztery miliony złotych. dziesięć procent, proszę Państwa, do, dopłaca budżet państwa i pięć procent to e, samorząd województwa. Zbudujemy kanalizację po to, aby wpompować światłowo-, światłowód e, o długości tysiąc osiemset osiemdziesiąt pięć kilometrów. Najpierw budujemy szkielet w województwie, który będzie miał sto trzydzieści jeden kilometrów. Z tego szkieletu będzie wychodzić osiem węzłów e, szkieletowych. Od tego będą wychodzić sieci e, dystrybucyjne zakończone węzłami dystrybucyjnymi. Tych węzłów będzie sto siedemdziesiąt trzy. Proszę Państwa, co to oznacza? Dzisiaj, dzisiaj w województwie, dzisiaj w województwie tylko trzydzieści sześć procent mieszkańców naszego regionu, a więc i instytucji, i przedsiębiorstw ma dostęp do szerokopasmowego internetu i też jest on takiej, powiedzmy, można powiedzieć, wątpliwej jakości. W momencie, kiedy, kiedy zbudujemy sieć szerokopasmową na terenie województwa, a inne regiony również w swoich województwach, inne samorządy w swoich województwach, to prawie dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, ponad dziewięćdziesiąt procent instytucji i mieszkańców będzie miało dostęp do sieci szerokopasmowej i to do takiej jakości, jaka jest w cywilizowanych krajach europejskich, tej najlepszej jakości. Tak naprawdę w naszym województwie po realizacji tego, tego programu będziemy mieli internet lepszej jakości niż, niż to jest na przykład w Warszawie. Także nie ulega wątpliwości, że, że jest to przedsięwzięcie godne, godne uwagi i, i, i też aktywnej, szybkiej realizacji. Ja powiedziałem, czasu mamy niewiele, bo do października dwa tysiące piętnastego roku projekt musi być wykonany i rozliczony oczywiście. <clears throat> Proszę Państwa, będziemy światłowody kłaść, znaczy budować kanalizację i później pompować światłowody przede wszystkim wzdłuż dróg. czterdzieści siedem procent to będą drogi powiatowe i tutaj ważne jest, aby współpraca ze starostami układała się naprawdę po partnersku. Będziemy jeszcze o tym mówić. Wiążą się z tym oczywiście takie rzeczy jak zajęcie pasa drogowego, prawda, i opłaty z tym związane. Podatki od nieruchomości, tutaj będziemy zwracać się do pan, panów wójtów też w tej sprawie. To jest bardzo ważne, ważna kwestia, ale to w drugiej części spotkania tak naprawdę te kwestie, to już jest czwarte spotkanie, te kwestie dominują te spotkania, ale jesteśmy na nie też przygotowani. Proszę Państwa, dwadzieścia sześć procent dróg, przez, wzdłuż których będzie położony światłowód, to są drogi wojewódzkie. E, tutaj nie mamy z tym problemu, ponieważ to są nasze drogi, czyli Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego. I, e, i tak naprawdę jako pierwsi w, w Polsce Wschodniej wykonaliśmy już taką kanalizację, to jest w ramach modernizacji drogi Hajnówka-Nowosady zostało położonych sześć kilometrów światłowodu. osiemnaście procent to będą drogi krajowe, dziewięć procent to drogi gminne. Proszę Państwa, obszar, obszar naszego województwa został, po to, żeby sprawnie ten projekt przeprowadzić, podzieliliśmy go na osiem obszarów. Na osiem obszarów i ogłosiliśmy oczywiście przetarg. Przetarg, w przetargu zostało wyłonionych pięć przedsiębiorstw, pięć firm, które w tych ośmiu obszarach wykonywać będą, będą światłowód, kanalizację. Oczywiście nie, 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 nie każda w, w każdych ośmiu obszarach, tylko odpowiednie firmy wygrały powiedzmy w jednym okręgu, w dwóch bądź w trzech. Dzisiaj, proszę Państwa, i w każdym z tych okręgów, drodzy Państwo, robimy takie spotkanie. Po co robimy te spotkanie? Robimy je po to, żeby przybliżyć wykonawców E, sztaby pracujące nad projektowaniem i później nad wykonaniem, a także od, bezpośrednio odpowiedzialnych w ramach Urzędu Marszałkowskiego, właśnie z osobami, z którymi będziemy uzgadniać i uaktualniać tą sieć i później oczywiście będziemy stawiać wnioski o pozwolenie na budowę. Proszę Państwa, studium wykonalności zostało już wykonane, ono jeszcze zostało wykonane wcześniej przez Ministerstwo Rozwoju Regionalnego, kiedy ten projekt był w Ministerstwie Rozwoju Regionalnego. E, oczywiście dzisiaj mamy, e, po, po, kiedy trafił ten projekt do regionów, myśmy po, podjęli się wszelkich procedur zmierzających do wyłonienia wykonawców. Ci wykonawcy zostali wyłonieni i będą, proszę Państwa, budować to w systemie zaprojektuj i wybuduj. Niektóre regiony robią zaprojektuj, wybuduj i operuj. My robimy zaprojektuj, wybuduj. Później będzie jeszcze jeden przetarg na operuj. Po to, aby, aby zaprojektować, wybudować, oczywiście potrzebne jest pozwolenie na budowę, które będzie wydawał Urząd Wojewódzki w Białymstoku. I proszę Państwa, jest tego tak wiele, jest tego tak wiele, tym bardziej, że jest to osiem obszarów, że rzeczywiście dzisiaj potrzebne jest takie do, dobre partnerstwo i Urzędu Marszałkowskiego, i Urzędu Wojewódzkiego, ale po to, żeby, żeby to partnerstwo wyłoni- miało jakiś efekt, przede wszystkim jest potrzebne partnerstwo wykonawców, projektantów i poszczególnych urzędów gmin, miast i starostw. Tutaj bezwzględnie. I dzisiaj nam chodzi o to, żebyśmy, żebyśmy się tutaj dokonali takiej, takiej poważnej integracji tego środowiska. Chodzi nam o to, żeby życzliwie, e, życzliwie w sposób priorytetowy potraktować e, tą inwestycję w gminach. Zależy nam na tym, żeby wykonawcy, którzy będą przychodzić do gmin, uzgadniać pewne kwestie, chociażby prze, e, przepływ światłowodu, bo, bo nie znaczy to, że musi by to wyglądać tak, jak jest to w studium wykonalności. Tak, żeby byli traktowani priorytetowo, żeby nie musieli stać w kolejkach, żeby, żeby, żeby po prostu szło to w miarę szybko, gdyż, gdyż na pewno dużą robotę do zrobienia będzie miał jeszcze Podlaski Urząd Wojewódzki, a jeszcze trzeba to oczywiście wykonać. W okręgu, w okręgu H wykonamy, czyli powiat zabrowski, kolneński i łomżyński plus miasto Łomża, wykonamy dwieście trzydzieści cztery kilometry kanalizacji. Przetarg, który wygrała firma, o której, którą za chwilę przedstawię i powiem, Zaproponow- zaproponowała sumę dwudziestu trzech milionów trzystu trzydziestu dziewięciu tysięcy i tyle będzie ta inwestycja kosztowała w ramach okręgu H, czyli Łomżyńskiego, skrótowo nazywamy Łomżyńskiego. Tutaj powstanie jeden węzeł szkieletowy. Węzłów szkieletowych będzie osiem, tak jak osiem okręgów. I jeśli chodzi o węzły dystrybucyjne, to na terenie, terenu, na terenie obszaru łomżyńskiego to będą dwadzieścia dwa węzły. Proszę Państwa, to nie jest tak, że Urząd Marszałkowski Województwa Podlaskiego razem z partnerami buduje sieć i, i ta sieć zostanie bezpośrednio podłączona nam do domów. Te dwadzieścia dwa węzły dystrybucyjne, te dwadzieścia dwa, a, a w całym województwie sto siedemdziesiąt trzy węzły, będą dostępne dla, to jest tak zwana ostatnia mila, prawda, dla, do zagospodarowania tak zwanej ostatniej mili, czyli do, do, dostarczenie internetu do domu e, będzie, będzie dostępne dla przedsiębiorców. Tu chodzi o to, żeby pokryć białe plamy w województwie, ale też projekt za, e, też realizowany jest w celu aktywizacji przedsiębiorców, w tym momencie branży teleinformatycznej. I, i, i już w tej chwili, proszę Państwa, jeżeli mamy na przykład w okręgu łomżyńskim dwadzieścia dwa węzły dystrybucyjne, to jeżeli znacie przedsiębiorców, którzy zainteresowani są zagospodarowaniem tej tak zwanej szafy, prawda, czyli węzła, do którego będzie oczywiście ten najlepszej jakości nośnik internetowy dołączony, to już, proszę Państwa, proszę ich informować o tym, że w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Podlaskiego, ale też w Ministerstwie Rozwoju Regionalnego są odpowiednie programy dofinansowania tego typu inwestycji. Także jeżeli, jeżeli zgłaszają się już do nas, do Urzędu Marszałkowskiego sami przedsiębiorcy, bez, bez kontaktu z lokalnymi samorządami, ale też tutaj pole do popisu również dla, dla, dla starostów, dla wójtów, aby też w pewnym sensie zaktywizować firmy, które zajmują się tą branżą na terenie tych jednostek samorządu terytorialnego.